Od jakiegoś czasu wiedzieliśmy z Kalebem, że nasz czas w Kapsztadzie dobiega końca. Oto jeden z uwiecznionych momentów, kiedy właśnie to do mnie dochodzi. Zrobiłam taki mały montaż, żeby pokazać Wam, jak będę pamiętać Południową Afrykę. My przyjechaliśmy tutaj nie na wakacje albo po to, żeby gdzieś mieć jakieś przygodne życie, ale przyjechaliśmy tutaj z celem, żeby założyć tutaj kościół. Także znaleźliśmy się tutaj i spędziliśmy tutaj dwa i pół roku. Było to dwa i pół roku, które zapamiętam na całe życie, mam nadzieję. Mimo chaosu związanego z kolejną przeprowadzką i mnóstwem dziwnych myśli i emocji, mieliśmy pokój w związku z tą decyzją i wiarę w to, że to, co przed nami, jest jeszcze lepsze i tak długo jak będziemy podążać za Bogiem, nasze życie będzie wyglądało dokładnie tak, jak ma wyglądać. Nie oznacza to jednak, że nie mieliśmy żadnych wątpliwości ani negatywnych myśli. Przez ostatnie pięć lat zostawialiśmy miejsca, rzeczy i ludzi. Natomiast każde pożegnanie i tak jest inne. Bardzo się cieszę, że udało mi się aż tyle uwiecznić i mam nadzieję zrobić taki album, który będę mogła pokazywać swoim wnukom. Natomiast nie chcę, żeby to całe doświadczenie było tylko i wyłącznie zdjęciami w albumie. Nasz czas w południowej Afryce był czasem wzrostu w wierze. Na początku, kiedy wylądowaliśmy na południowoafrykańskiej ziemi, wydawało nam się naiwnie, że zmienimy życie każdego, kogo napotkamy na swojej drodze. Tymczasem Bóg miał plan nie tylko zmieniać życie innych przez nas, ale też zmienić nasze własne myślenie i kształtować nasz charakter. Mimo wszystko ta podróż do południowej Afryki tylko i wyłącznie ugruntowała we mnie silniej wiarę w to, że Bóg może zmienić życie każdego człowieka. Możesz się ze mną nie zgadzać, natomiast chcę tylko powiedzieć, że widziałam zmianę, którą sama nawet nie wierzyłam na własne oczy.
By your stripes I am healed. With one touch I am made whole. You have spoken, and I know that it is so. We silence our doubts, we silence our fears, 'cause we believe it.
Frank i Wilma to para uzależniona od heroiny i innych substancji, którzy gdy ich spotkaliśmy, mieszkali w opuszczonym garażu na ulicy znanej z prostytucji i narkotyków. Zanim ich spotkaliśmy, oni już modlili się o to, żeby Bóg uwolnił ich od uzależnienia i od życia na ulicy. W tym czasie Bóg dalej zapewniał ich, że przysyła do nich pomoc. Frank używał narkotyków przez trzydzieści lat, a Wilma przez dwanaście, co było bardzo widoczne na ich ciałach. Ich historia jest niesamowita i trudna do opowiedzenia w kilku słowach. Wielokrotnie próbowali iść na odwyk, ale za każdym razem wpadali z powrotem w nałóg. Było naprawdę ciężko na początku, bo byli już tak wykończeni tymi narkotykami, że nawet jakby chcieli sami teraz z nich zrezygnować, ich ciała były już zbyt uzależnione i mogli po prostu zginąć. Na początku nie za bardzo wiedzieliśmy, co z nimi zrobić. Czy naprawdę Bóg może ich uzdrowić? Czy naprawdę mogą mieć normalne życie? Czy mam w sobie wiarę na tyle silną, żeby pomóc tym osobom? Oczywiście nie chodzi tylko i wyłącznie o mnie. Cały nasz kościół się zaangażował i myślę, że dzięki temu zobaczyliśmy zmianę w ich życiu. Dzisiaj Frank i Wilma nie biorą narkotyków już od dwóch lat, są liderami w kościele, mają swoje własne mieszkanie, nie mieszkają już na ulicy. Zaczęli rozmawiać ze swoją rodziną, z którą nie rozmawiali od trzydziestu lat i mają rodzinę też w naszym kościele, która będzie ich wspierać, nieważne co się wydarzy w ich życiu. Dzisiaj mówią Ewangelię do ludzi na ulicy, wracają do tego miejsca, z którego przyszli, żeby głosić innym nadzieję, osobom, które znajdują się w podobnej sytuacji, w jakiej oni byli. To jest zmiana, którą widziałam na własne oczy. Jedna z większych rzeczy, które kocham w tym kościele, który udało nam się założyć, to to, że ludzie, którzy normalnie nie siedzieliby razem przy stole, osoby bogate z wyżyn, mieszkające w super miejscach, nagle stają się rodziną i stają się przyjaciółmi z tymi, którzy żyją na ulicy i potrzebują pomocy. Do tego chciał użyć nas Bóg. To chciał nam pokazać. Chciał nam pokazać, że mimo że nasza wiara może być mała, kiedy robimy to, do czego nas powołuje, życie ludzi może zostać zmienione. I oczywiście jest mi smutno, ale jest to taki smutek potrzebny, taki, który nawet lubię, bo wiem, że sprawia, że czuję, że żyję, że na czymś mi zależy. Nie musimy się bać trudnych, negatywnych emocji. Są one tak samo ważne i pozytywne, jak te piękne i łatwe emocje. Jest mi smutno, że wyjeżdżam, dlatego że zależało mi na tym miejscu, dlatego że kocham to miejsce, dlatego że tam jest moja rodzina. Ale wiem, że to jest taka rodzina na zawsze, że to, że wyjeżdżam, nie oznacza, że oni przestają być moją rodziną. Na początku było mi mega ciężko wierzyć w to, że Bóg się o mnie zatroszczy, że zaopatrzy, że będę w miejscu bezpiecznym i że niczego nie będzie mi brakowało. Ale krok po kroku Bóg udowadniał mi, że On ma wszystko pod kontrolą i że nie muszę niczego się bać.
Next to me.
Przez ostatnie cztery lata nauczyłam się oddawać bez żalu. Dzisiaj mój dom to dwie walizki, mój mąż i bagaż wspomnień. I to całkowicie mi wystarcza. Zrozumiałam, jak bardzo kocham moją rodzinę w Polsce, jak cieszę się, że oni znają Boga. Doszło do mnie, jak bardzo ważny jest ten skarb, który ja mam w postaci wiary. Mimo że wróciłam z misji w Kapsztadzie, misja i życie misjonarza pozostają ze mną na zawsze, wszędzie, gdzie pójdę. Misja to dla mnie postawa serca. To kochanie drugiego człowieka, zauważanie w nim takiego samego potencjału, jaki Bóg zauważył we mnie i praca z tymi ludźmi nad tym, żeby mogli to odkryć. Ostatnio często słyszę to jedno pytanie. Czy było warto? Ludzie pytają mnie, czy warto było pojechać do Kapsztadu, czy warto było rzucić studia, czy warto było zostawić rodzinę i znajomych i wszystko, co znam i tak dalej, i tak dalej. I moja odpowiedź jest taka, że gdybym mogła zrobić to wszystko jeszcze raz, bez zastanawiania się, bym to zrobiła.
Right next to me.